Cześć! Zanim pokażę Wam, jak zakonserwować sok brzozowy, chciałbym podzielić się moim e, znaleziskiem z niedzielnego spaceru. Otóż odkryłem pewne miejsce, w którym ktoś pozyskuje w dużych ilościach sok brzozowy. Zobaczcie, tak to wygląda. Tu jedna butelka, druga butelka, tam jeszcze jest jedna i tam jeszcze są ze dwie. Czyli w sumie ze dwadzieścia litrów dziennie pewnie ma tego soku. Zobaczcie też, że pobierane jest rokrocznie z tego samego drzewa. Jeden, drugi, to widać są już pewnie z zeszłego roku kołki. Te są jakieś, albo te są z zeszłego roku, te są sprzed dwóch lat. I zobaczcie, co się dzieje po kilku latach z takim kołkiem. Kołek cały jest zagrzybiony i się rozkłada. Tak wygląda rana po zakorkowanym pobieraniu soku. Nie mój cyrk, nie moje małpy, więc zostawiam te butelki tutaj tak jak sobie stoją, a my idziemy do kuchni konserwować sok brzozowy. Najlepiej sok brzozowy spożywać oczywiście w formie świeżej, zaraz po jego zebraniu. Natomiast możemy go zebrać tak dużo, że nie będziemy w stanie wypić wszystkiego. I jeśli taki sok postoi kilka dni w lodówce, może się zepsuć, a szkoda by było. Najprostszym sposobem utrwalenia soku jest jego zamrożenie. Dzięki temu sok po rozmrożeniu będzie smakował prawie tak samo jak ten świeżo upuszczony z drzewa. Można też zrobić z niego nalewkę, zalewając go spirytusem. To, ile spirytusu użyjemy, zależy od tego, jak mocną tą nalewkę chcemy otrzymać. Natomiast jeśli chodzi o smak takiej nalewki, będzie to raczej rozcieńczony spirytus, a smaku soku z brzozy raczej nie będzie czuć. Jeśli chcielibyśmy zrobić smakową nalewkę, wtedy taki sok y, troszkę musimy pogotować, odparować z niego wodę, tak żeby utworzył nam się syrop i wtedy podziałać spirytusem. Z tym, że liczyć się musimy z tym, że taki odparowany sok nie ma już tylu właściwości zdrowotnych, co świeży sok. No i właśnie, kolejna możliwość to pasteryzacja soku i taki pasteryzowany sok możemy kupić w sklepie, tam jeszcze jest konserwowany kwaskiem cytrynowym. Ale co w momencie, kiedy nie mamy aż tyle spirytusu, a soku zbierało nam się naprawdę dużo? Możemy go zakonserwować w sposób zupełnie naturalny przy pomocy rodzynek i soku z cytryny. Najlepiej to robić w gąsiorku na wino, natomiast jeśli takiego nie posiadamy, możemy wykorzystać pięciolitrową butelkę, w której sok zbieraliśmy. Z tym, że liczyć się musimy, że jakieś reakcje pomiędzy butelką a sokiem będą w środku zachodzić. Sposób konserwacji jest bardzo prosty. Do takiej butelki wrzucamy kilka sztuk rodzynek oraz wlewamy świeży sok z cytryny.
Naturalne drożdże winne, które znajdują się na skórkach rodzynek, mm, przenikną do soku i utworzą na jego powierzchni drożdżową błonkę, która będzie naturalną barierą dla drobnoustrojów. Natomiast sok cytrynowy, który wlaliśmy, będzie takim naturalnym konserwantem dla naszego soku. W tej formie y, sok możemy trzymać nawet do czerwca, lipca, czasem nawet do sierpnia. Przechowujemy go w zacienionym i chłodnym miejscu i uważać musimy, żeby jak najmniej uszkadzać tą błonkę drożdżową, która utworzy się na powierzchni soku. Butelki nie zakręcamy, ale przykrywamy jakąś szmatką, tak żeby drożdże miały czym oddychać. To wszystko dzisiaj. Do następnego.